Na koniec mojego dzisiejszego dnia w ogrodzie zabrałam Was w róg mojej działki. Widzicie, tu jest taki słupek narożny. Z tej strony, za mną, jest działka sąsiadów, jest dużo dzikich śliwek. To, takie, to są takie dziczki. Z tego co wiem, że oni mają zamiar to czyścić, usuwać te dzikie, bo to nic nie owocuje, a mocno zasłania. No ale dobra, póki co to mam tutaj takie miejsce, gdzie jeszcze mi troszeczkę z rana mam cienia. A, a jeżeli to zetną, no to będzie więcej nasłoneczniona moja działka. Ona i tak bez tego jest nasłoneczniona. Właśnie moje dęby. Ale nie zobaczymy teraz, jak one mają e, list, uliścione są. Jeszcze małe listki mają, ale słoneczko akurat mi, mi świeci w oczy i, i tutaj na kamerę też. Bardzo zielono jest za moim płotem, ale ja już tego nie koszę. Póki co raz na jakiś czas pewnie to skoszę. Kiedyś kosiłam i zrobiłam tam taką stertę z tej trawy suchej. Ona tam jest widać i to tak leży jeszcze. No i nie wiem, pewnie tam się jakieś zwierzęta jeszcze w tym chowają. Powiększyłam, to są pałki wodne. One mi rosną w takim mokrym miejscu tutaj. Łącznie z pokrzywą oczywiście, to przecież no, pokrzywę będę trochę ścinać i ona powędruje do kompostownika, czyli będę przesypywać tam trawę, mieszać właśnie z tą pokrzywą. Tej, bo tej pokrzywy mam dużo, bo tam nie, nie jestem w stanie jej tyle zużyć, co je, jej jest tutaj. Przenośni, bo tam czy do omleta, czy do zupy szczawiowo-pokrzywowo można zrobić, bardzo dobra. Na susz się nadają te pokrzywy, dopóki jeszcze są młode, nie mają kwiatostanów. No i także tą pokrzywę, no a oczywiście oprócz tego tą trawę z tej strony ogrodzenia, czyli wewnątrz, muszę tutaj skosić, ale tu niestety trzeba przyjść prawdopodobnie z kosą już teraz. Idziemy wyżej. Tak, ja się wznoszę, że tak powiem. Tutaj sobie zrobiłam taką małą plantację malin. One to są młode sadzoneczki. Trochę je zasiliłam kompostem. No trawa niestety między nimi też rośnie, chociaż tam starałam się troszeczkę im miejsca zrobić takiego nie właśnie bez trawy, ale no niestety w takim miejscu będzie to rosło, ale te malinki sobie świetnie poradzą. To są maliny, które rosną na pędach tegorocznych, tak? Czyli te pędy, które teraz wypuszczają, na tych będą maliny. Mam jeszcze te drugie, które owocują na pędach zeszłorocznych.
Aronia. Już ją pewnie gdzieś tam pokazywałam kilka razy. No pięknie kwitnie. Tak, ale ty, Aronio, to jesteś zazwyczaj dla moich ptaków, bo w tamtym roku mi się nie udało z ciebie nic zebrać. Wszystko zjadły. Się nie, nie zorientowałam w odpowiednim czasie. No nie wiem, to trzeba będzie chyba zasłaniać przed ptakami, bo inaczej to nie ma. Jak sobie sprowadziłam całe towarzystwo, bo dokarmiałam, to teraz niestety muszę się z nimi dzielić tymi owocami, które tutaj rosną. Świdośliwa to już zgubiła kwiatostany, ale ma tak dużo tych zawiązek. Ja nie wiem, czy to będzie wszystko, z tego wszystkiego będą owoce. Mam nadzieję. Świetne, świetne owoce są. Bardzo lubię. Jakaś mizerna jabłoneczka. W tamtym roku miała jedno jabłko. Tutaj coś też kwitnie, ale to jest wszystko mało. No i ta nie jest zaatakowana przez mszyce specjalnie. No ja nie wiem, od czego to zależy. Co tutaj mam? Tutaj mam moją pigwę. Jak pięknie rozwija kwiatki. A ma ich tu? W tym roku jest tego dużo. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale widzę, że tu żerują też szkodniki. O, widzę, że są uszkodzone nawet. Czyli tak, chodzą mróweczki. Oczywiście mszyczki. Już z nimi jeszcze są. Dobrze. Podejmiemy walkę. O, moje porzeczki. Czerwone, czarne, poskręcane trochę, ale ja się dzisiaj przyglądałam tym porzeczkom, więc takie właśnie nie wiem, e, muszę się zorientować, jak wygląda żerowanie biedronek, czy one po sobie jakieś zostawiają resztki, bo tak mi się wydaje, że jednak ja tu chyba będę miała larwy biedronek. Tylko czy one sobie poradzą z tą ilością mszyc, to raczej może być trudne. Moja jagoda kamczacka. Za dużo to ona tych owoców tutaj nie będzie miała. Gdzieś to... O, widzicie, co tu zobaczyłam. Liść mi zasłonił. Próbuję tu zobaczyć. Tu jakiś owoc jest. One są dosyć mocno pochowane gdzieś te owoce, bo teraz dopiero jak będą dojrzewać, będzie je widać. Bo są zielone, tak dokładnie się stapiają z tymi liśćmi, bo są w tym samym kolorze. W tamtym roku niestety ptaki też zeżarły. Tak, tak cichaczem wyprowadziły mi te owoce. Moja śliwka, nie wiem, trochę chyba omarzła, chociaż, chociaż tu widzę jakieś zawiązeczki, ale czy to będzie żyło? Hmm, zobaczymy.
No te właśnie porzeczki moje. Jedne listki są ładne, inne są poskręcane i taka walka moja. Czasami to ja się tyle nachodzę do tego, naoglądam, a to nic. Potem, nie, potem się okazuje, że moja walka jest nie do końca wygrana. I właśnie, ja mam tutaj taki nalot, właśnie mi się robi. Teraz ja nie wiem, czy zadziałał mój oprysk, czy to jest żerowanie. E, pokażę to. To jest taki meszek się zrobi. Teraz nie wiem, czy to jest mój oprysk z pokrzywy, czy to jest żerowanie biedronki. E, na pewno w dużo lepszej kondycji są czerwone. One gdzieś, nie wiem, chyba mszyce ich za bardzo nie kochają. Gruszka. Gruszka jak jabłuszka, bo to takie ma owoce. Teraz tego jeszcze nie widać, ale ona tych zawiązek trochę tutaj ma. Biedna taka ta moja gruszka, taka poskręcana. Taka była mocno poraniona przez tego z różkami zwierza, który mi tu wchodził. On teraz odżyła. No, ciekawe ma te owoce. Moja jabłonka słabo. Co się znowu bierze mszyca? Właśnie był spokój. Znowu jest. Pryskałam. Ale i teraz nie wiem, czy to są żywe, czy to są żywe mszyczki, czy one nie są żywe. Ruszają się? Chyba się nie rusza. Czyli to znaczy się, że jeżeli się nie ruszasz, to znaczy się, że mój oprysk działa, że pokrzywa działa. No mrówki te, które jeżeli się dostają do tego miejsca, to one wracają z powrotem na drzewo albo na dół, w zależności z którego miejsca one wędrują. Jeżeli to by zadziałało, tu jedno mam dobrze obwinięte, owinięte, tu się z tym nic nie dzieje, natomiast tu się, tu się coś dzieje, odkleja się mi to. No to niestety muszę jeszcze to taśmą złapać. No wędrujcie. O, ile was tu zostało na drzewie, no tak, i teraz nie macie powrotu na dół. Hmm. No tak, ja nie wiem, ja już tu sypałam coś na te mrówki. Boraks chyba, jak się zdaje, ale to sam boraks jako tako to pewnie nie zadziała. No tak, ale one tu wyraźnie nie dochodzą do wyżej tego miejsca. Czyli jak na razie to im e, zablokowałam przejście.
Borówka amerykańska. No. Całe szczęście przymrozek nic tutaj nie uszkodził. Wszystko jest ładnie. Małe krzaczki jeszcze są. Ale jaki będzie pożytek z tego dla mnie? Tutaj miałam taką kępę szczawiu, kilka. Ścięłam go, bo chcę, żeby miał świeże listki. Trochę zużyłam. Ścięłam. Szczypiorek już jest taki przerośnięty. Szpinak to nie wspomnę, bo nie dość, że go ślimaki pozjadały, to teraz jeszcze widzę, że się skręca, czyli też mam szycę. Nie. Rzodkiewka jest pocięta przez muszki, ale o dziwo w ziemi rzodkieweczki są i to nie są takie wcale małe. Gdzie to wam to pokazać? O, pomimo tych małych takich roślinek, to ona tam rzodkieweczkę ma zawiązaną ładną. Bobik. Tam miejsce jest troszeczkę tylko wyciągnięte chwasty, tam będą buraczki ćwikłowe, ale muszę to miejsce jednak przerzucić, czyli skopać, bo nie było to zrobione na jesień. Dorzucony był tylko kompost i teraz było posypane trawą, ale to trzeba wszystko jednak przekopać. Natomiast tutaj mój dosiany, drugi raz wysiany groszek zaczyna wschodzić. Już ma takie wschody i się zastanawiałam, czy mu już dzisiaj nie wbijać jakichś e, patyków, ale jeszcze się chyba powstrzymam do początku przyszłego tygodnia, bo dzisiaj jest sobota. <laughs> Koperek w szklarni. Ja go cały czas przycinałam i on cały czas tutaj jeszcze jest, no bo ta ziemia, to wszystko czeka na, na właściwe nasadzenie. Pomidory czekają mnie, ale nie odważyłam się ze względu na to, że były zimne noce, ja je tam mam. Już teraz mogę je zostawić, ta noc ma być cieplejsza. Już im nic nie zaszkodzi, no muszę je przyzwyczajać. To jest wszystko już skopane, przygotowane do nasadzeń. No i widzicie, jak to się dzieje. Jakaś pietruszka się tu została, więc ją zostawiłam. To jest akurat taka ozdobna tylko natka. No i tak, gdzieś w innych miejscach wyginął mi lubczyk, ale się gdzieś przesiał. Tutaj, jak i skąd on się tu wziął? Jak to było gdzieś tam dalej na działeczce, to trafił. I to nawet mam tutaj kilka sadzoneczek, więc go zostawiam. Taka byłaś biedna roślinka w tamtym roku, a proszę, w tym roku pięknie masz zawiązane kwiatostany, to jest goździk.
No i tak chodzę po tym ogrodzie i tak porównuję z dnia na dzień, co, patrzę, co się wydarzyło, co mi e, się stało po drodze, czy coś wyginęło, czy były jakieś szkodniki. No i wysiewy, dosiewania. To jest cały czas jakaś praca. Ale jeżeli akurat lubimy takie rzeczy, to nam nie sprawia to żadnego problemu. Tu moja ławeczka, która czeka jeszcze na to, żebym ja ją obłożyła mozaiką, ale to kiedy ona się tego doczeka, jak ja mam ciągle inne zajęcia. Przymierzałam się już do tego kiedyś i chyba muszę do tego powrócić, bo zacząć muszę przede wszystkim od jakiegoś projektu. Winogrona troszeczkę mi tu coś jednak przymroziło. Te końcówki są takie, hmm, czyli jakieś listki tam ten jeden przymrozek złapał. No ale generalnie ona sobie poradzi, nie jest najgorzej. Mogło być gorzej. Mam tu pełno melisy. Ona się co chwilę gdzie indziej przenosi. Pełno jest tego. Ja z tym specjalnie nie walczę. Jest tu miejsce na tyle, że może tutaj spokojnie być. E, tu mam takie miejsce, gdzie ja mam jeszcze rabarbar, który będę dzisiaj za chwilę zrywać, dlatego że zaplanowałam sobie plac, ciasto z rabarbarem, więc będę to wykonywać. No tu mam mięty i tu mam dwa rodzaje mięt. O, to są mięty. Jedna i druga zupełnie inny kształt listków mają, inny kolor, ale zobaczcie, jak się rozpanoszyła, aż za bardzo. Jedyne, co ją tam trzymam, już wyżej jej nie puszczam, bo tam jest cały czas koszone. A tutaj mi rośnie i tam jeszcze dalej jest koło tej hortensji jeszcze inny rodzaj mięty, to jest taka dzika. No muszę zobaczyć, sprawdzić nazwę dokładnie. Jak ona się, no i tak po drodze żywokost, a to wszystko jest mi przez ślimaki mocno zmęczone, widzę. No to widzicie, taka sadzoneczka gdzieś tam przy ścianie się wysiała. Rośnie, radzi sobie. Lepiej lub gorzej, gdyby nie to, że coś tam przeszkadza, to byłaby pewnie niezła. A co jeszcze? O, ja nie wiem, skąd mi się tutaj wzięły poziomki. Przywędrowały. A to jakiś brateczek. Kwitnie tutaj taka malutka roślinka, żółty ma środeczek i białe płatki, a dalej jeszcze koło tej poziomki widać kurdybanek ładnie kwitnie. Tu jest co? Tutaj mamy irysa, tam jest kosaciec, no i juka. Juka moja jest za gęsta. Tak gęsty krzak, ja nie wiem, co ja mam z nią zrobić.
Wykopać, rozsadzić, rozbić tę bryłę na kilka mniejszych. No bo w tym momencie ma ciasno, ja ją wiążę na zimę, przełamane ma te listki i widzę, że nie, nie jest zbyt zdrowa. Więc coś muszę w tym momencie pomyśleć i zadziałać, żeby ją odnowić. Moje róże pnące, ta jedna jest akurat taka, o widzicie, jest wysoka, ale już też, mszyce już też zaatakowały. Więc opryski robiłam wczoraj z gnojówki, z pokrzyw. To jest na mszyce, a tak samo na przędziorki. No i jeszcze do tego to dokarmiamy te rośliny dolistnie. Ma tam dużo składników mineralnych, także polecam wykonywanie gnojówki, a moja gnojówka czeka na to, żeby ją zlać. To też będzie w filmiku. I to by było na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia.